Siemano, witajcie, ja jestem Abra i dzisiaj zrobimy sobie naprawdę bardzo głupi challenge. Widzieliśmy to na kanale Reziego i bardzo nam się to spodobało. A mianowicie chodzi w tym wszystkim o to, że będziemy mieli przykładowy przedmiot, na przykład, nie wiem, pomarańcze, i będziemy mieli karteczki, które będą kazały nam albo to zjeść, albo polizać, albo ugryźć. Oczywiście karteczki będziemy losować, no jak żeby inaczej, to nie jest tak, że ja sobie będę decydował samemu, czy będę jadł pomarańcze, ale to nie tylko będzie pomarańcza. Zaraz pójdziemy do sklepu, kupimy jakieś różne rzeczy, zarówno fajne, na przykład mogą być żelki. Ty, ja bym na przykład chciał zjeść żelki.
No tylko akurat już się najadłeś ostatnio chyba.
Yy, ale będą też złe rzeczy, na przykład, nie wiem, sos tabasco możemy wziąć, możemy wziąć jakąś rybę, może jakąś ośmiornicę, stary, cokolwiek. I tak jak mówię, będziemy mieli trzy karteczki, będziemy je losować i to będą właśnie nasze zadania, co będziemy musieli zrobić z danym przedmiotem. Dobra, więc my, słuchajcie, uciekamy, a wy tylko pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, bo teraz robimy regularnie filmy, ten czerwony guzik klikajcie tam na dole, wpadajcie na nasze Instagramy, bo tam teraz dużo się dzieje, a teraz was zabieram i słuchajcie, uciekamy. U nas Sebastian będzie za jakieś dwadzieścia minut, więc no, tak będzie musiał poczekać. Sorry, byku. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w sklepie i jako pierwszą rzecz wykminiliśmy coś dla psów, no bo wiadomo, człowiek nie dość, że nie powinien, to chyba to mu nie służy. To myślę, że weźmiemy, patrz, takie kostki, możesz ją polizać, no czyli jakby okej.
Stary, ale wiesz, że to jest cały czas karma dla psa. Ja nie będę tego jadł.
Ugryźć i zjeść. No stary, ale to będzie... Ja myślę, że to jest totalnie jak zwykłe ciastka.
Ale poczekaj, jeżeli ty chcesz tego spróbować, proszę bardzo, śmiało, ale mi proszę nie każ tego gryźć.
Ty, to jest... To nie ma smaku, ale patrz, skład zboża, mięso i produkty pochodzenia zwierzęcego. No przecież to musi być okej.
No, pysznie, pysznie, bierzemy.
Ty, bierzemy to. Najwyżej ty, najwyżej ty to będziesz jadł czy gryzł. No to, to jest dla mnie już bez znaczenia.
Aha, świetny pomysł.
Kolejną rzeczą myślę, że mogą być lizaki. Tak sobie pomyślałem, że stary, ugryźć lizaka. To będzie zabawne.
Wiesz co, no niektórzy na przykład tygry gryzą lizaki, ale ja bym się bał.
Nie, bo, bo, bo zjeść okej, no ale ugryźć? No polizać to, to jest wskazane, więc co, weźmiemy cztery, bierzemy też, słuchajcie, coś takiego.
Polizać to nawet wskazane.
Za dwadzieścia złotych mi się spodobało.
Ale po co ci to jest?
No ale to jest słodkie, bierze...
Ale tego nie będziemy gryźć, prawda?
No dobra, ale to będzie tak po prostu, do pokoju. To więc bierzemy kurczaka, bierzemy cztery lizaki i wydaje mi się, że jeszcze uderzymy w czekoladę. Stary, polizać czekoladę, zjeść czekoladę, ugryźć.
Albo ugryźć, tak!
Myślę, że dobre. Jak dla mnie, jeśli chodzi o czekoladę, jest tylko jedna opcja. Obczaj, kinderki. Ale czekaj, może małe weźmy, no bo nie ma co, słuchaj, za dużo ich brać. Wydaje mi się, że weźmiemy jedne. Polizanie będzie karą. Nie możesz tego zjeść, musisz polizać, więc słuchajcie, bierzemy cztery czekoladki. Wszystkich rzeczy musimy mieć co najmniej trzy, no bo jedna do zjedzenia, jedna do ugryzienia, jedna do polizania. To są cztery czekoladki, cztery lizaki. Wydaje mi się, że okej.
W tym momencie zastanawiamy się, jaką rybę wybrać, ponieważ tutaj mamy bardzo dużo wędzonych rybek, które same w sobie są spoko, ale nie jak masz tam kości i skórę.
Nie no, ryba jest okej, ale...
Stary, no z kręgosłupem czy skórą ja bym, ja nie będę tego gryzł, nie ma szansy.
Więc wydaje mi się, że słuchajcie, skończymy na tej makreli, bo tak jak mówię, no środek jest okej, tylko że, żeby tak ugryźć na przykład ją w głowę.
Nie, nie ma głowy.
Ale to już masz łeb, typie, patrz. <laughs> O Jezu, ej, bierzemy to.
Tu już masz głowę i ja tego nie ugryzę.
Bierzemy to fest. Do tego wszystkiego, słuchajcie, mamy red hot, extra hot, jakieś tabasco i tutaj patrzę, samo chili i ocet spirytusowy tak <laughs> naprawdę. Ej, to będzie mega, mega ostre i to jest jeszcze, jeszcze bardziej ostre niż takie zwykłe tabasco.
To będzie bardzo słabe.
Więc co, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to wszystko. Maciek jeszcze tam ma, wiadomo, kinderki. Lecimy po jakąś cytrynę.
Skoro mamy już coś ostrego, pora na coś bardziej kwaśnego. Wybierzemy sobie teraz cytrynkę.
Weźmiemy dwie,
Dobra, mogą być dwie. Jeżeli chcesz zjeść dwie, to w porządku.
Słuchajcie, jesteśmy już w domu i obczajcie wobec tego, co mamy. Jeśli chodzi o trzy złe rzeczy, ty zabieraj te żelki, jednak żelków nie będzie. Będzie, słuchajcie, to ta ryba i tak jak już ustaliliśmy, chyba głównie chodzi nam o tą głowę, bo jakby, no stary, ja bym nie chciał jeść tej głowy, ale w porządku, jeśli będziesz chciał, to luźno. Drugą złą rzeczą są, słuchajcie, właśnie te ciasteczka dla psa. Specjalnie je podzieliliśmy na połówki, no bo błagam was, no słuchajcie, to są ciastka dla psa, no bez przesady. Do tego wlatuje oczywiście to tabasco, o którym już wcześniej rozmawialiśmy w sklepie. A jeśli chodzi o dobre rzeczy, no to mamy kinderki, mamy lizaki oraz mamy właśnie cytrynę. Okazało się, że jednak cytryny w domu mamy, więc jest super.
Słuchajcie, mamy już pierwszy przedmiot przygotowany. On jest pod tą miską, ja wiem, co tam jest. Chłopaki nie wiedzą.
Najpierw musimy wylosować z tej oto miseczki karteczki i ja to zrobię. Ja, ja zobaczymy, słuchajcie, co
Ja też.
Ale poczekajcie, może ja chciałem pierwszy losować.
tutaj będę miał.
Teraz...
Jestem mega ciekaw.
S, poliż.
Ja mam ugryź.
No nie!
Ugryź, poliż, zjedz.
Zjedz.
Dobra, no to... Ej, słuchajcie, no pytanie, co to będzie, no bo jeżeli...
Słuchajcie, no ja wiem, dlatego wiem, że mam najgorzej.
A, no to czyli uuu, cytryna.
Bum! Cytryna.
Ej, ale już teraz?
Ej, ale nie, tak szczerze to cytryna slajtowa, no to chyba najlepiej polizać mimo wszystko. Ja mam ugryź, no to ugryzienie też będzie okej.
Ale y, mam lizać skórkę czy rozkrojoną?
Nie no, chyba rozkrojone.
Ale ja nie chcę tego jeść.
No ale to musisz zjeść, no to chociaż połówkę zjesz.
Ja nie lubię, ja nie lubię kwaśnych rzeczy.
Zjesz połówkę i tyle.
Teraz będziemy ją kroić po to, żeby każdy z nas mógł po prostu z niej skorzystać. Czyli tak, powiedzmy, że to będzie dla Abry, żeby powąchał.
Ja mam to ugryźć, więc ja naprawdę, no ugry... Ej, nawet teraz mogę start to zrobić, patrz. I po, po wszystkim, ale to jest, to jest dobre. Serio, to jest dobre. U mnie to jest lightowo, naprawdę lightowo.
No dobra, ja wylosowałem poliż, także to jest w ogóle...
Nie, no to jest naprawdę super łatwe.
Co on robi? Ej, on oszukuje! On miał to lizać, a nie jeść.
Dobra, ty masz to zjeść.
Ale mam całe dwie połówki zjeść.
Dawaj, jedz, no.
Ale ja nie lubię kwaśnych rzeczy, ziomki.
No nic ci na to nie poradzę, no taka, taka gra. Masz to coś, ja bym to zjadł.
Bez problemu.
On to zjadł.
Bez problemu, człowiek.
Nie no, tutaj to...
No weź już nie udawaj.
To jest, to jest, słuchajcie, jakiś amator, no co to w ogóle ma być?
To jest straszne.
To jest naprawdę super lightowe.
O. Nie, naprawdę to nie jest super lightowe.
Nie, dobra, słuchajcie, musimy wylosować kolejną rzecz i zobaczymy, co nas teraz czeka.
Okej, dobra, ja przygotowałem teraz dla chłopaków bardzo fajną rzecz, no w sumie dla siebie też.
Elo.
Mam nadzieję, że nie będę musiał...
Bardzo fajne.
Okej, czyli słuchajcie, właśnie teraz Sebastian wybierał, no to losujcie.
E, dobra, psie chrupki.
Co?
O, ej, jak... Serio, ja jestem zwolennikiem tej teorii, że to jest lightowe, stary, to jest tylko zboże.
Mówiłeś, że będzie bardzo fajne, a
I
O
jednak nie jest.
uwaga, ja mam...
nie, zjedz!
Ja mam poliż! <laughs> Ej, to ja mogę, ja mogę to zrobić pierwszy, skoro mam właśnie poliż.
Nie.
Tutaj Sebastian, słuchajcie, miał zjedz.
Co? Ej, ja mam ugryź.
Są psie chrupki.
No to ty możesz ugryźć i wypluć.
A ja muszę to przełknąć?
Ej, ale co?
Tak. Dobra, ja to poliżę i dam ci znać, czy to jest okej.
Nie. Tak?
Dobra.
No ja, ja mówiłem, że to smakuje jak zboże.
<laughs> Ej, poczekaj, czyli ja mam to ugryźć i mogę wypluć, tak?
A mogę mniejszy kawałek niż cały?
Kurde. No nie no, to jest przygotowana porcja, musisz całe.
Nie, to jest, to jest stary, naprawdę, będziesz się śmiał, że się z tego, że się tego boisz. Naprawdę, ja nie wiem, co jest obrzydliwego w tym.
To poczekaj, teraz może ja, bo ja muszę tylko ugryźć, okej? Bo będą kto
A
No, mnie się wydaje,
wypluł.
gdzie będziesz pluł?
że...
Na ciebie. <laughs>
Możesz tutaj, do tej małej miseczki.
On nie może tego...
To jest twarde jak skała!
No, dawaj, no. No i możesz wypluć teraz.
No,
No, Uuu, dobra.
Nie, ej.
Dobra, byku, teraz ty musisz też spróbować. Ja tak jak mówię, nie wiem, czemu psom to w ogóle smakuje. To nie ma w ogóle smaku.
<laughs> Ale jedz to!
Ale nie muszę całego, mogę ugryźć tylko.
Całe! Weź to jedz, stary, no!
Nie.
Twarde to jest i to, dobre, dobre, smaczne.
Amciu, amciu, byku.
Dobry piesek, dobry.
To jest taki dziwny. Mm.
Jak dla mnie jest mega okej.
Nie, to jest, wygląda na gorsze, serio.
Mm.
Wygląda na dużo gorsze niż jest.
Niedobre.
Co? Serio, mnie się wydaje, że to było mega, ale to mega łatwe. Z kolei, słuchajcie, teraz będzie kolejka moja, czyli ja będę wybierał rzecz, którą będziemy musieli albo ugryźć, albo polizać, albo zjeść. Mam niezły pomysł.
Ale może jeszcze trochę, jak tak ci się podobało.
Okej, teraz wobec tego ja odkrywam swoją rzecz i są to, słuchajcie, kinderki.
O. Kinderki! Daj, daj!
I to teraz możemy już nawet rozłożyć. Akurat, o, patrzcie, cyk, trzy, bo jeden oczywiście był zjedzony.
Trzy kinderki.
On ma ugryźć, on ma, okej, to teraz, kto teraz zje?
Ugryź. pięćdziesiąt procent szansy, że to może...
Kto to teraz zje? Słuchajcie, kinderki akurat zawsze mega spoko.
Zjedz! Wygrałem!
No i co, ja mam polizać i to odłożyć?
Tak, masz najgorszą, albo papierek se polisz. Ej, on ma najgorszą karteczkę, jak są teraz kinderki.
Ej, dobra, no to czekaj, no to serio.
Ej, wygrałem. Wygrałem z nim to.
No to gryzę.
To było bez smaku, stary.
Ugryzłem.
Abra poliz.
Ale musisz wypluć chyba.
O.
<laughs> Ej, no i co?
Co?
Teraz nie mogę tego zjeść wobec tego.
Nie możesz, możesz mi oddać, stary, jak chcesz.
Ja już? Nie.
Nie, no po nagraniu sobie najwyżej dokończysz.
Mmm, mm, pyszne, stary. Ale jak do...
Tak, dobre?
Oj, czekoladka, super czekoladka.
Mmm. Nie no, serio, to mi się nie podoba, stary.
Mm, no, chłopak, chcecie?
Powiem...
Żartuję, nie dam wam.
Nie, dziękuję.
Dobra, pal gumę, frajerze. Nie podoba mi się ten challenge. Naprawdę, nie podoba mi się.
Że musiałem ugryźć, to nie mogłem zjeść.
No a ja polizać i w ogóle bez smaku to było, no bo polizanie to to wiesz, nawet się nie rozpuściła te... Dobra, głupi challenge, ale...
No chłopaki, co wam powiem?
To tak jak pić browara i nie pić końcówki. No.
Teraz ja będę wybierał przedmiot, który będziemy jeść i on już jest tutaj przygotowany, a tak...
Właśnie ja, ja, ja nie wiem, ty, ty tak mówisz, że to jest coś ekstremalnego, ale
No i co to?
Tak, to jest...
to... Stary.
Dawaj, Sebek, zobacz, co tam jest. BUM!
No i po co nam łyżki?
Wiesz dlaczego?
No dobra.
Bo będziemy sobie teraz jedli sosik ostry.
O fuck.
Dobra, ja mam już swoją łyżeczkę, pierwszy
Ja mam swoją.
Ja też mam swoją łyżeczkę, ale
losuję.
Cyk, pokaż.
nie ma opcji, słuchajcie. Ty, ja chciałem to losować, no bo przecież jestem najmniej odporny na ostre z nas wszystkich.
No co z tego, no to... Ej.
Serio, u, polizanie to będzie wobec tego kropelka, a y, ugryzienie i zjedzenie to będzie łyżka.
Tak! Uhuhu. Ja mam ugryź.
Tylko że przy ugryzieniu możesz wypluć.
Tak, więc ja mam ugryź i sobie będę mógł wypluć. O.
<laughs> Ja mam poliż, ja mam po... On ma zje. Ej, czyli całą łyżeczkę musisz tego sosu, ty możesz też łyżeczkę, ale możesz wypluć, a ja kropelkę.
Tak. Mogę wypluć. Idealnie tak naprawdę.
Stary. Poliż, jazdunia, tutaj słuchajcie, zjedz.
No weź.
Ej, jest dobrze. Jest dobrze, fest!
Jest bardzo dobrze.
Jest mega dobrze.
Dobrze, to wy pierwsi, bo chcę zobaczyć waszą reakcję, przygotować się.
No dobra, ale u mnie to będzie lightowo.
No tak, na pewno. Ja wiem, jaki ten sos jest ostry, bo go próbowałem przed nagraniem.
Proszę bardzo.
Dobra, to daj mi kropelkę, ale taką serio mikro kropelkę.
Abra nie wytrzyma nawet kropelki, serio. Słuchajcie, Abra dostał równo jedną kropelkę, żeby tylko to polizać. No i dawaj, byku, pokaż, jaki jesteś chojrak.
Jaki jesteś wariacik przyświerowany. Na bank to będzie ostre.
Okej, to jest ostre, ale umówmy się, ta ilość, którą miałem, jakby... Nie, to jest ostre jak na taką ilość.
To jest mega ostre.
Je, jakby, wiadomo, totalny light, ale jest to naprawdę ostre, jak na tak mikro ilość, jaką miałem. Serio, jakby wow.
Ile ja tam mam mieć?
Ta, no połowę, połowę łyżeczki, no już nie będziemy to...
No nie wiem, dużo. O, stary, ale jest mi ciepło w gardło.
Ale mówiłem ci, że jest ostre.
A to była zerowa ilość, zerowa. O kurna.
Dawaj, stary, więcej, musi być więcej.
Ja nie chcę na to patrzeć.
Ale musi być, no co, tyle chyba już starczy mu.
Ty ten kubek mu podaj. On będzie pluł, on będzie pluł.
Wystarczy?
Tak, wystarczy.
Ale on nie może pluć, on ma zjeść.
No ale on przecież wyżyga od tego.
Ale ja mam zjedz. Ale wody, wody potrzebuję.
Nie ma wody, stary.
Ale woda roznosi kapsaicynę.
Dawaj, gościu. Patrz, jaki wariacik, widzisz? Lepiej znosił. <laughs>
Ty, może mleczka? <laughs> Ty nie, no spoko.
O Jezu, ale nie, to idzie tak w język i w gardło.
Jest okej? No u mnie weszło, więc ja nie wiem, jak to jest u ciebie.
Aż płaczę.
Jest bardzo źle?
Dobra, przeżyjesz chyba.
Nie, śmiesznie jest taki, ale jest teraz tak pali w gardle strasznie.
No to jeszcze ty musisz.
No to...
Sebastian to już tutaj umiera, autentycznie umiera. Natomiast Maciek sobie szykuje swoją porcję sosu. On ma ugryźć,
Więcej!
Ale co? No mam
więc jak
Ale
ugryźć.
chcesz, to możesz potem do tego kubka wypluć.
to trudno, więcej.
Dobra, ej, no tyle, no więcej już nie będę brał.
Dobra, wystarczy.
Serio, potem możesz wypluć, więc jakby lajtowo wziął, no to, to zależy już tylko od ciebie. Okej, wziął.
Połknij, połknij.
Nie no, możesz połknąć, no możesz, jeżeli chcesz, to spoko.
A, puknąłem, dobra.
A, serio, ta jedna kropla była już mocna, to ja nie chcę wiedzieć, co oni czują. Naprawdę nie chcę.
Dobrze, przygotowałem teraz wspaniałą rzecz. Magda Gessler by się nie powstydziła, proszę bardzo.
O, lizaki, nie no, jak lizaki to ja już biorę, słuchajcie, tutaj i sobie sprawdzam, co my tu mamy.
Lol, a po... Dobra, dawaj.
Ja mam poliż, znowu, przy, tak jak przy kinderkach.
A ja mam zjedz, cyk.
A ja mam ugryźć... Ej, nie, poczekajcie, poczekajcie.
Ty sobie pokryszysz zęby.
Czy ja mam gryźć lizaka? Polizać spoko, zjeść spoko, no bo zjeść możesz dowolną techniką.
Siemka.
Ugryźć?
Patrz, ja sobie biorę i teraz cyk.
Mmm. A ja mam to ugryźć?
Nie, ty masz to po prostu zjeść, jak chcesz. A...
I co, ja teraz mam to odłożyć i wyrzucić sobie?
A to ja mam czas nieograniczony, czyli mogę sobie to lizać i lizać i
Tak, no nie, że...
No teoretycznie tak, a ja już powinienem, patrz, go teraz
lizać. No i fajnie.
Ej, ziomki, naprawdę mam to ugryźć?
zawinąć i odłożyć.
No tak.
Jak ja mam to zrobić?
No bierzesz tak, robisz... Ho!
No ale to ja, ja tak nie robię. Może niektórzy tak lubią, ale...
A potem zbierasz zęby ze stołu.
No super zabawa. A tego się nie da pogryźć, to jest za twarde.
Musisz tak, tymi.
Tak, ty mi no.
A!
<laughs> Ząb mu pękł.
Ugryzłem! Ugryzłem! To się liczy?
No i koniec, teraz musisz go odłożyć.
A ja sobie go jem.
I naszą ostatnią rzeczą, słuchajcie, jest właśnie ta oto ryba. Ryba jest spoko, tylko no jakby oni akurat nie lubią ryb, a przy okazji ugryzienie czy ogona, czy głowy to, to nie byłoby najlepsze, umówmy się.
Ryby są ok, ale ja nie chcę skóry, ości, kręgosłupa, bo ona jest w całości. Ja nie będę.
Ja mam zjedz i ja jestem szczerze mówiąc zadowolony ze zjedzenia.
Tak! Polisz!
Ej, ale nie, zjeść?
Jest!
Ja mogę zjeść, ja naprawdę nie mam problemu z rybą.
Mam polisz, elo, dobra, wygrałem.
Ej, nie, naprawdę, spoko, no to czekajcie, no to wy musicie zacząć, a ja muszę na koniec to zjeść.
Licz to.
Ja zacznę, słuchajcie, obliżę ją całą i potem jak oni będą jedli, to będzie nie,
Nie, tak to nie.
Po, ca po całej rybkę.
niesmaczne. <laughs> Ej, ale to jest serio, <laughs> tak po prostu polizać.
<laughs> No chyba tak.
O,
Nie no, ale ryba wędzona jest okej, ziom, no.
Nie no, smak jest okej, rzeczywiście jak ryba wędzona.
Dobra, przynieś mi nóż, ja sobie to rozkroję.
I ja dziękuję.
Ty masz ugryźć, ale wy macie głowę lizać i gryźć.
I ja ją... Nie, nie.
Tak, o to w tym chodzi.
No to ja mogę w takim razie polizać głowę.
Nie. No tak, o to w tym chodzi.
Nie będę jadł.
Ej, ale to jest straszne, ono tutaj ma...
No nie obchodzi mnie to. Oj, to nie wygląda zbyt ciekawe.
Na zdrowie, na zdrowie sobie.
Nie, bo tu nie chodzi właśnie o środek, tylko chodzi o to, żebyś to stary takie, wiesz, ugryzł tak chamsko.
Skóra jest na dole.
Nie no, dawaj, no. <laughs> Najwyżej, najwyżej wyplujesz, no.
Są ości. Jest kręgosłup, stary, wszystko dawaj.
O stary, to ze wszystkim chyba poszło. Chyba naprawdę.
Hmm,
Stary, to jest kawałek skóry, jak ja mam to zjeść?
No masz całą zjeść rybę. W całości. Ja musiałem jeść inne rzeczy, także ty masz skórę, ości, kości, oczy. Nie no, oczu akurat tutaj nie ma.
Nie no, jedzenie skóry jest obrzydliwe, umówmy się.
Ej, przed chwilą mówiłeś, że o, super rybka, jak chcę zjeść.
Dobra, ale ja nie wiedziałem, że mam tutaj skórę zjeść, bo na przykład to mięsko to już spoko, ale ja stary ugryzłem skórę.
No, zostało ci troszkę.
Obrzydliwe.
No,
I co, myślisz, że całe to...
Smacznego.
Nie, ale no już ugryzłem kawałek, zjadłem kawałeczek.
losowałeś. No ale więcej musisz całą rybę zjeść.
Nie no ziom, no nie ma opcji, no już zrobiłem co miałem, tak?
Słuchaj.
Umówmy się.
No nieprawda, ja zjadłem całą kinderkę, więc ty musisz całą rybę zjeść.
Stary, to są ości wszędzie.
Głowę, głowę musisz.
Tak, głowę, poliż głowę, ugryź głowę.
Zjedz głowę, cwaniaku.
No, amator.
Nie, mnie się wydaje, że to słuchajcie, już naprawdę starczy. Ugryzłem kawałek skóry, zjadłem go i połknąłem.
Jak widzieliście, nasz challenge dla mnie i dla Sebka skończył się bardzo dobrze, ponieważ Abra musiał się mierzyć z calutką rybą. Ja mogę powtarzać takie challenge, jeżeli mają się tak kończyć.
On zje rybę, całą głowę zje też.
Nie będę jadł całej ryby.
Będzie, będzie,
Będzie.
Znaczy mogę, tylko nie tą
będzie.
Będzie.
skórę, typie, no.
Zjesz calutką rybę. Subskrybujcie nasz kanał, ponieważ już wróciliśmy i odcinki są regularnie. Klikajcie w ten czerwony przycisk, ponieważ tutaj właśnie musicie zostawić subskrypcję. Lajkujcie filmik! Woo!
To siema.
<laughs>